Przypadek, ja walę. Dobra. Czy transmisja już działa? Jest.
To już jest kapik.
Jest kapik, jest transmisja. Dobra. Czy transmisja już działa? <clears throat> Działa live'ik, siema. Ja pierdolę. Tak dawno. Tyle czasu.
Chory byłeś, nie?
Co?
Chory byłeś teraz chwilę.
Miałem raka. Wygrałem walkę. To kiedy ktoś wbije?
Tak zawsze wbijali?
No.
Chory byłeś, O, już rozdzielczość mi się zbagowała.
A już ciebie słychać, dobra. Skillzone. Gdzie jest Skillzone? Skillzone'a nie mogę znaleźć. Ja walę te.
Nie, skończyły ci się już pieniądze, musisz wrócić.
Wspólne serwery. Dobra, Skillzone. Ogłoszenia. Everyone wbijajcie.
Tam ktokolwiek w ogóle żyje?
Nie wiem, sprawdzimy. Siemano, co to za comeback? Siema Jakubson. No nie wiem, Bartosz mnie przekonał, żeby wrócić ze streamkiem. No sobie zagramy dywizję i tak gramy, więc zobaczymy. Widzę, że trochę czekałeś na tego streamka. Zobaczymy, czy wrócimy na stałe, czy to pojedyncze. Muszę od nowa montażystów jakiś znaleźć. Dobra, ty lecisz na główny domek, czy gdzie?
No.
Okej. No i że Bartosz, czy jednak jeszcze jest nadzieja, że Haribo wróci. Ej, ale słychać mnie Jakubson? Bartosz, sprawdziłeś, czy mnie słychać?
Nie, nie mogę na razie.
Jakieś chyba widzę lotnie jakieś.
Oni tam dalej chyba lecą.
Ta, próbuję jakiegoś trafić, ale mam tą wolną M K. trzydzieści siedem, czterdzieści dostał ten z tyłu. Bartosz. Yy, kolejny trzydzieści cztery. Nie widzę już go, tak, tego białego.
Nie widzę go. Ja mam P M A i tak.
A no dobra. Dowiedziałem się, czy mnie słychać na czacie. Nieprofesjonalne, ale nieważne. <clears throat>
Wow, złote pompki.
Nice. To mówię, że one są git nawet.
No. Nawet. Nawet to nie znaczy, że są.
Okej, no to, to jest ta brzeża na razie.
Chyba mnie nie słychać, bo Jakubson nie odpowiedział.
Może się wstydzi.
A możesz wbić sprawdzić.
Nie mogę, bo mi się rozdzielczość zbagowała i pewnie mi przerzuci na drugi monitor, jak zaltabuję.
Dobra, to mam jetpacka. To wiesz, że jest też telefon. Ej, są, jest dwóch widzów niby. Bo to jest z klasy.
A ty nie jesteś?
E, no nie, bo ja patrzę w tym, w transmisji. Się w tym, w... Na razie mam... O, fioletowa emeczka. Nice. Może będzie ammo do kupienia. Czy muszę sprawdzić, czy mnie słychać? Się w tym, w... Nie no, dobra, niby słychać. Zobaczymy.
Jakubson zawał dostał.
Nie, Jakubson chyba wyszedł, bez były... Oj, mam te granaty. Walić go sobie, czy ty go bierzesz w końcu, bo już nie wiem.
Można je brać.
Okej, no na razie, a co masz do leczenia teraz, right now? Da.
Dwa medy, jedno mini.
Okej. To możesz mi dać mini tą jedną, bo ja mam cztery już i wziąć sobie te, ten.
A jetpacki dalej są?
No, ja mam jetpack już.
Okej.
Możesz mi dać... Ja już mam jednak mini, to możesz po prostu wziąć sobie tego. Tu będzie na czerwonym markerze. Na ogłoszeniach nikt nie odpowiedział, ani na czacie ludzie nie, nie są w szoku jakby. To nie wiem. Masz jakąś pompkę dla mnie normalną?
Nawet jeszcze dla ciebie nie mam.
Kurde, ci ludzie nie podchodzą, są z drugiej miejscówki. Czy Jakubson wbił, przywitał się i odszedł. Te, teraz będziemy...
Nie wytrzymał z szoku.
Będziemy czekać, aż Jakubson wróci. Będzie tyle daily.
Nie czekamy na powrót Kena i ty.
Kenny, ty... Nie wiem, czy on wróci. <clears throat>
Czekamy, aż Ken za darmo zrobi cały serwer na Discordzie.
Jest niby jedna osoba cały czas. Pewnie to jest z mojej klasy. Nie dam ci bana. Czarnuszku, jak ten. Napiszesz.
Ej, jest Black History Month.
Co jest w automatach w ogóle? Byłeś? Jesteś?
Biggie.
A jest ammo do pomp do M-ki? Albo pompy jakieś?
Nie. Nie. Jest złota pompa, to taka najgorsza.
Okej.
To jest jeden big, bo mi z klikiem kupiłem jednego więcej.
To ja go wezmę, bo w sumie mam na razie bigi i mini.
Okej, to na razie go weź. Ja szukam jet, jetpacku.
Ja szukam pompy.
To jeszcze do końca tej gry, jak nie będzie pisał dalej, a tylko będzie jakiś chłop, co nawet nic nie pisze, to... To koniec.
Nie, nie może tak się skończyć.
Bartosz to musi... <clears throat> Ej, masz...
No była przerwa, nie możesz oczekiwać od razu, że będą liczby.
Masz jakiegoś golda w ogóle, czy nie?
tysiąc pięćdziesiąt.
tysiąc pięćdziesiąt? To kup mi biga. Właśnie wyszła ta jedna osoba. Kupisz mi biga, albo do ciebie podlecę, dasz mi trochę golda?
Mogę dać ci trochę golda.
Let's go.
Już?
Dzięki. No nie, jeszcze ja trochę. Dzięki. Przy... No. To jest jakiś ziomek za tym. Widziałem go. Leczył się tym medem.
Iść do ciebie?
Nie, on chyba on chce spierdolić, ale może spróbować go zabić, jak będziesz miał jak.
Nie wiem nawet, gdzie on jest.
Bo za tym drzewem, jak na niego, jak go widziałem. Tu stoi cały czas, pa. Tu jest za tym. Jakbyś od drugiej strony go odszedł, bo on się ode mnie odsłonił teraz. Od tamtej strony pewnie będzie drugiej.
trzydzieści?
Nice.
pięćdziesiąt dostał.
E, crack.
dwadzieścia?
Dead.
Nice.
Turko Karsi, on chyba chciał rebootować, to może miał pompę chociaż. A jetpacka chyba nie miał, jak latał tym głównym. No, miał pompeczkę. To już idę powoli do zona tam coś sfarmić, może znajdę ci jetpack. Bo już mam czterysta ponad metalu.
Okej, okej.
Okej, okej. Gdzie jest Ken? Gdzie jest Wojciech Nęk? Gdzie jest Bartek? Nie wiem.
No musisz dać temu trochę, żeby się rozkręciło.
Jakubson wbił, poszedł.
Widzisz, wiedział, kim jesteś, to już jest coś.
To wiedział, wiedział. No nie wiem, no jak mam robić film? Musiałem znaleźć montażystę. O właśnie, on pisał mi wczoraj montażysta ten jeden.
Tak?
No, tylko nie wiem jak to, jak to przedstawić w słowa. Trochę, trochę nie widzieliśmy się. Jednak.
A co on ci odpisał? I co ty napisałeś?
Dałem emotkę machającą, tą taką, co jest na przywitanie na Discordzie.
Ja on też ją dał.
Dał też i napisał co tam.
O, jest tutaj takie coś.
Ja już mam pompę z tego. Myślałem, że ktoś do ciebie walnął.
Powiedz.
Co?
Napisz mu, co tam przyjacielu? Dalej montujesz filmy za darmo?
O, ktoś był na streama. Siema. To jest czarnuszek. Nie odczytał nawet.
Piszesz na czacie?
Już są cztery wyświetlenia, co?
Piszesz na czacie do ludzi, siema?
<laughs> Nie, nie piszę siema na czacie, napis powiedziałem to. Tu jest lunch. Polecę lunchem w twoją stronę.
O, mam jetpack.
Nice.
Gdzie masz do leczenia?
Biggie Mini aktualnie. <clears throat> Bo to nie reload.
Ha.
A ty co masz?
Jeszcze nie wiem. Bo mam tego Fizza, Biggie i Medy. I wszystkiego jest kap.
Masz jednego Fiza? A. O wiesz. Już podjąć męską decyzję.
Jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy nie ba- najbardziej by się nie opłacało mini wywalić.
Kolejna osoba siedzi na streamie i nic nie gada, kurwa. Cel.
O dobra, już zostawię te medy.
Jakiś chłopiec koło mnie gdzieś.
Ja bym, ja bym personalnie mini wywalił, ale wiem, że ty jesteś fanem mini.
Są jakieś duo, oni chcą podmieniać chyba budynek i odeszli.
Ja podchodzę do ciebie.
Oni odeszli tam do tyłu. Walą jetpacki. dwadzieścia, był search.
sto osiemdziesiąt?
sto osiemdziesiąt? Nice.
No.
I tu chcieli zacząć, nie wiem czy oni tu robili, zaczęli podmieniać i odeszli.
Zona nie dostali po prostu.
Też tak może być.
Bo Marcel jest dobrym iglem.
sto krak.
Dobra robota. Nie widzę go.
No kurde, znowu ktoś siedzi na streamie i nie daje lajka. Mówię to ten czarnuch. <clears throat>
Który?
Z klasy.
Albo zaraz to włączam po gierce.
Sasza?
Nie, to nie Sasza. Sasa, Sasza nie jest czarny. Masz full kamienia chociaż?
No ale jest Żydem. No. To można było jakiegoś boksika dostrzelić, bo to jest taki staker trochę.
Tu masz czterdzieści, to możesz pobrać te matsube, tu farmię obok. Z prawej.
Pobrać się?
No, pobierz, pobierz się z nimi. Tu masz siedemdziesiąt. Tu nadal będziesz miał kolejny, nie wiem. Tu masz sześćdziesiąt i...
Oj, dostałem. Ciao.
O, dwie osoby są, nice. Tu pod nami jest, dostał stówę krak, kolejny.
Dobra, idę do boksa już.
Idź do boksu, bo to nie jest moment dla ciebie. O, to nie jest też moment dla mnie chyba.
Weź daj mini jedną.
Otwórz.
Nie ma co do się przesadnie skupiać na farmieniu tych matsów.
No i tak starczy.
Tak. Teraz i tak będzie tutaj tam.
sześćdziesiąt.
Czyli bo musimy się przygotować na rotację tam na niebieski.
Okej. Ja tam chilluję. Kolejne dwadzieścia, sześćdziesiąt krak. On jest głupi. Siema Kens, no elo.
Jest!
Jest Ken Bartosz, widzisz, już trzy osoby są nowe.
Widzisz, dalej są ludzie, którzy w ciebie wierzą.
A ty wierzysz? <clears throat>
No. Ja cię przecież przekonywałem, żebyś się kończył.
A, zobaczymy. Dobra. Tam jest skraj. Ken, dawno cię nie było.
Czekaj, mam jeszcze dwa łyczki.
Bartosz się stęsknił. Nie wiem, czemu to jest trzech ludzi, a tylko Ken pisze.
Tylko on ma jaja.
<clears throat> Czekaj, czy Czarnuch jest? No nawet nie odczytał jak zwykle. No i widzisz, jak Surge'a nabiłem?
dwieście above. sto trzydzieści.
Nice. Dawno streamów nie robiłeś. Nie no, co ty, chory byłem trochę. Tylko.
Dawaj, let's go, let's get going. Dawaj.
Dobra, lecimy. Gdzieś tu chyba pod górkę, czy nie w miarę?
No, to na skraj.
Już.
No bo oni do nas nie walą, ja tam patrzę w plecy, bo tam szedł ten taki słaby, ten ziomek, co ja mu dałem wcześniej dużo.
Masz jakieś metabolizmy?
Eee, nie, na White'a nic nie mam, mam pięćdziesiąt tylko. Kewy mam bigi.
Zaraz będę lecieć.
Oni mają nawet jetpacków ci tamci.
Przygotuj broń.
Gdzie oni poszli? Oni odeszli gdzieś do boku?
Nie wiem.
Albo już są dead, bo oni byli słabi mega.
Nie wiem, dziwne. Dziwna akcja.
No jeszcze, nawet jeszcze placementów nie było. Nice.
Lecą za nami. Tutaj mają pas do strzelania w ludzi.
Właśnie widzę. Już idziemy, musimy też lecieć powoli, bo już zaraz będzie szedł zonik chyba.
Dawaj. Oni mają mgiełkę.
Dobra.
Oj, dostałem krakiet. Ale lecę do zona.
Dobra, widzę, widzę. Le- Lecę z tobą.
Leczę się tym.
Też się idę tym podleczyć.
Ale miło z ich strony.
No.
Tam jakaś tawka ja.
To masz prawie do zony już przybudowane ogólnie.
Już mamy do zona przebudowane ogólnie.
No chcę coś popatrzeć z tyłu.
I tu kogoś nie ma?
Ile na koala? Chyba dwieście sześćdziesiąt pięć jakoś.
Tutaj są jakieś metabolizmy.
cztery osiem, cztery pół, cztery sześć. Tylko tu nie ma Ken punktów za killa. Ten tu kraka ma, dostał kolejnego kraka ode mnie. Krak.
Krak.
Dead. Nie ma nic chyba ciekawego.
Nie ma chyba niczego wartościowego.
No. Patu się patrzy. Nie, już nieważne. Będzie trzeba lecieć, trzeba się skupić na rotacie. Tylko placementy tu są, to jest piąta dywizja. Bo na trialu nas nie było.
Dawaj. Dam pompkę.
Dobra.
Lecę gdzieś tam od lewej.
Też trochę dostaję teraz.
Pod górkę. Możesz to za górkę się schować.
<clears throat> Jestem z tobą.
Mam tu mini i często.
Nice, jestem z tą.
No.
Patrz, mam jakiegoś chłopa na wallu.
Potrzebujesz mini uzupełnić?
Nie? Na mnie sto.
No.
Krak.
Uważaj bok!
O kurde.
Chodzą. Trochę bez sensu.
Nice, mam laga.